W naszym filmie występuje pewna influencerka.
Węgierska grupa behawiorystów z Zoltanem na czele, który umie rozmawiać nie tylko z psami, umie rozmawiać, fajnie to zabrzmiało, ale także z wilkami, jeleniami, niedźwiedziami.
Tak. Oj, nie tylko. Tak, żebyś wiedziała.
Brał udział...
I z szczeniaczkami, mamy scenę ze szczeniaczkami. Ja co prawda się troszkę tego języka nauczyłam, ale nie wiem, sprzedać teraz, czy czekamy na lepszy moment?
Jasne. Sprzedajemy od razu.
Naprawdę często zdarzało się, że tak pies właściwie coś robił, umiał, byliśmy tego pewni, a na planie nagle miał inny humor i tego nie robił. Przygotowałam się na maksa, <laughs> oglądnęłam wszystko, co można obejrzeć z psami. Przy Brunie się widziałyśmy, tak.
Tak, zgadza się. Emilia Dulnik, OK TV. Jesteśmy właśnie na briefingu prasowym w nietypowym miejscu na dworcu kolejowym w Warszawie, a jesteśmy na briefingu prasowym filmu Pies, który jeździł koleją, dokładnie, a u mojego boku Magdalena Nieć, która jest reżyserką tegoż filmu.
Który jeździł koleją.
Witam, cześć!
Witam, cześć kochana.
Największa tragedia na planie jest wtedy, kiedy zatrudnia się dzieci i zwierzęta.
Ja bardzo lubię pracować z dziećmi, a faktycznie z psem pracowałam pierwszy raz. Przygotowałam się na maksa, <laughs> oglądnęłam wszystko, co można obejrzeć z psami. Także wiecie, jak się ma te streamingi, to już nie wiedzieli, co mi podsuwać. Już właściwie bym wszystkie dokumenty o psach, już Discovery mi podsuwało, bo kompletnie zgłupiał ten streaming, co ja lubię, ponieważ nagle sfokusowałam się na psy. Ale faktycznie ta praca to nie tak, że to było tak łatwo, pstryk. Mieliśmy bardzo dużo przygotowań. Najpierw treserzy się przygotowywali, bo robiłam im po prostu taki brifing, czego potrzebujemy. Potem bardzo długo byłam sama tylko z treserami, żeby psy się oswoiły i ze scenami, ale też ze sprzętem. Potem integracja z aktorami, w końcu plan, gdzie <laughs> naprawdę często zdarzało się, że tak pies właściwie coś robił, umiał, byliśmy tego pewni, a na planie nagle miał inny humor i tego nie robił i trzeba było improwizować. Ale nigdy nie był to stres, no bo po prostu to jest zwierzę, nie ma ochoty, to nie ma ochoty, okej. Normalnie były 3 psy, właśnie dlatego, żeby jakby obecność psów na planie musiała być absolutnie tylko i wyłącznie zabawą dla nich. To są zwierzęta, nie można od nich wymagać niczego, więc nawet jak się nudziły, to wymienialiśmy, ale jeżeli nie miały ochoty w ogóle na to zadanie, niby przygotowane, to je zmienialiśmy. <laughs>
Wiem, że pieczę nad nimi miała węgierska grupa behawiorystów z Zoltanem na czele, który umie rozmawiać nie tylko z psami, umie rozmawiać, fajnie to zabrzmiało, ale także z wilkami, jeleniami, niedźwiedziami.
Tak. Oj, nie tylko. Tak, żebyś wiedziała.
Brał udział...
I z szczeniaczkami, mamy scenę ze szczeniaczkami. Słuchajcie, i te szczeniaczki też reagują. Ja co prawda się troszkę tego języka nauczyłam, ale nie wiem, sprzedać teraz, czy czekamy na lepszy moment?
Jasne. Sprzedajemy od razu.
To są dwa słowa, które muszą się zmienić, muszą się zmaterializować. Pierwsze słowo to jest pasztet, a drugie smalczyk.
I właściwie macie z głowy. Pies reaguje, działa i jest szczęśliwy. A i muszę też szczerze powiedzieć, że jeżeli ktoś będzie wam wmawiał, że olej kokosowy wystarczy, to nie dajcie się nabrać. <laughs>
Nie damy. Jeżeli chodzi o historię, ja żeby odświeżyć sobie tę historię, przeczytałam książkę ponownie, bo pierwszy raz czytałam ją pewnie w podstawówce, jak większość. Wtedy płakałam, teraz również, ale zdradzacie w trailerze, że jest to jednak historia z happy endem, która dzieje się we współczesności. Ciekawi mnie ta strona.
Tak, to jest historia z happy endem. I ten happy end nie jest wprowadzony dlatego, że się czegokolwiek boimy, że w jakikolwiek sposób myślimy, no, użyłabym tego słowa jakby tandetnie. Wiesz, o co chodzi, że po prostu próbujemy lawirować, żeby się wszystkim podobało. Nie, to jest absolutnie świadoma decyzja. Nasz pies jest bohaterem, ale swojego bohaterstwa nie przypłaca życiem. Po prostu w naszej historii jest ono zbyt cenne, ponieważ opowiada o 11-letniej, bardzo chorej na serce dziewczynce. Ich przyjaźń zmienia jej życie. Dosłownie i w przenośni. Wprowadza radość, ale też naprawdę ma wartość uzdrawiającą. Bardzo tu się pilnuję, żeby nie zaspoilerować więcej, niż bym chciała.
Historia jednak książkowa dzieje się w czasach przed internetem, przed tym całym boomem. Wiem, że przeskoczyliście, żeby odnaleźć się w tych czasach. Widzę, że w książce było radio, były gazety, była prasa szeroko pojęta, plus wiadomości oczywiście przekazywane z ucha do ucha. Tutaj są social media.
Tak, są social media. Myślę, że one są częścią życia współczesnego człowieka, więc nie ma co udawać, że nie. Ale bardzo chciałabym pokazać młodym ludziom, że te życia trzeba oddzielić, że życie w social mediach, które się kreuje, prawda, no bo ono właściwie tam się przenosi, jednak powinno służyć temu życiu, temu prawdziwemu, to ono jest cenne, a w dzisiejszych czasach naprawdę dzieci, młodzież są bardzo krusi i potrzebują pomocy. W naszym filmie występuje pewna influencerka, która robi bardzo wiele dobrego, wykorzystując te media i chciałabym, żeby to była pewna droga do rozumienia tego, czym są albo powinny być social media. Powinny nam służyć tu i teraz. Ale tak przenosimy historię do współczesności, choć jest ona opowiedziana baśniowo. Właściwie unikam dookreślenia czasu. Myślę, że dzięki temu film będzie jeszcze bardziej uniwersalny.
Znakomicie. Zostawiam więcej na premierę, ale korzystając, że poruszyłyśmy temat social mediów i czynienia dobra, to zapraszam Państwa również na taką stronę dios.pl. Ludzie pomagają zwierzętom i robią naprawdę niesamowite rzeczy. Dziękuję.
Koniecznie, zapraszamy. A ja się cieszę, że cię spotkałam.
Ja też! Super, gratuluję kolejnego filmu, rewelacja.
<laughs> I czekam, aż będziesz na premierze. Na razie, pa, pa.
Będę, na pewno. Trzymajcie się, cześć.
Okay.